Okej, możemy y, otwierać kolejną saszetkę. I tutaj czekolada ma takie opakowanie też. Zielone. No i jest ugryziona. Okej, otwieramy. Tutaj nam coraz mniej saszetek zostaje. Coś bardzo dużego. Co to? Jabłko chyba jakieś. Takie. Okej, tutaj. Hmm, nie wiem. O! Gdzie jest ten? O, tak. Tutaj mamy piecyk w drugim kolorze. Piecyk. Tutaj ma tą łopatę. No i tutaj fioletową y, pelerynę, a tutaj ma zieloną. Widzicie? Tutaj ma zieloną. Okej. Wezmę z samiutkiego dołu. Co to jest? Chyba arbuz? Nie, to nie arbuz. To wyciskarka chyba. Ona walczy z pomarańczą. Tam jest pomarańcza i walczy wyciskarka z pomarańczą. Tutaj jest super bohaterem i tak wygląda z tyłu. Tutaj ma kiedy wyciskania fajne w dotyku. Wezmę z samej góry. Donut! Ugryziony donut. W ogóle ma brudną buzię ten donut. Mhm, takimi ząbkami tutaj. Tutaj jest ugryziony. Super złoczyńca. Tutaj też ma z tyłu. Mhm. O. O, fajnie! Ta lodóweczka w drugim kolorze. Tutaj mieliśmy zieloną, teraz mamy fioletową. Hmm, tak. Tutaj. Ale jeszcze mamy szansę trafić Neon Blasta. Hmm. Zobaczmy, ile, te, y, ile już tych Super Thingsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Jeszcze dziesięć saszetek zostało. czterdzieści otworzyliśmy. Okej. Nie wiem, co tu jest. Okej, ale zobaczmy. Uff, myślałem, że pierwsza powtórka, ale nie, nie, nie. Nie ma powtórki. Znowu w drugim kolorze to jabłuszko takie, czy jakiś inny owocek. Z samego dołu znowu wezmę saszetkę. To jest toster? Tak. Tylko że w drugim kolorze. Pamiętam, tutaj mieliśmy gdzieś... Nie, o, tutaj niebieski mieliśmy. Fioletowy, teraz mamy toster z niebieską peleryną, tutaj jest fioletową. Naprawdę. No, żadnej powtórki jeszcze. Naprawdę, kolejna, nie powtórka. To nożyce w drugim kolorze mamy. Hmm? Nożyce w drugim kolorze. Uhuhu. O, w ogóle tego nie mieliśmy. To jest śmietnik. Tutaj jest pokazane na opakowaniu, tylko że my mamy czerwonego. Hmm, tutaj. Okej, wyjmiemy już te wszystkie saszetki. Już nam zostało raptem sześć. Okej. Sześć. Zostało nam. Czy trafimy Neon Blasta? Okej. Zaczynamy od tej saszetki. <laughs> Znowu ten donut, tylko że w drugim kolorze. Dalej ma brudną buzię. Tak samo. Okej, zostało nam pięć. Tutaj będzie osta- Os- ostatniego postawimy tutaj. A, a jak nie będzie taki, jak nie będzie y, Neon Blast, to postawimy tego. O, teraz jest dokładnie ten, co na opakowaniu. Tutaj mamy tego śmietnika zielonego. I teraz trafiliśmy zielonego śmietnika. Teraz dokładnie tego, na, tego co na opakowaniu. Okej, jeszcze cztery saszetki. Czy trafimy? Neon Blasta.
Ja. Dobra, na pewno żadnej powtórki nie trafimy w tym, w tym boksie, bo kolejna niepowtórka. Słój pusty. Okej, mamy tutaj wyciskarkę w drugim kolorze. Fajnie. Mhm. Czy dwa się tutaj mieszczą? Pierwsza powtórka! O nie! Jedna powtórka. Czyli pierwsza powtórka trafia do słoja. Okej. Jeszcze dwie szanse na Neon Blasta. W słoju tylko jedna powtórka. Nie, ale jakiś nowy. Chyba walczy z hot dogiem, tym co pierwszego trafiliśmy. Ostatnia szansa. O nie, ja chyba wiem, co to jest. Poczekaj. He, he, he. Gdzie on to tutaj jest? Wróciła się lodówka? Nie, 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 nie. To ten. O. Niestety, ale Neon Blasta nie trafiliśmy. Nie. To nie ten. Jakaś taśma? Taśma. Okej, czyli tutaj stawiamy najlepszych. Najlepszy idzie tak. Tutaj te idą tak. No i tak to się prezentuje. W słoju mamy tylko piecyk. Mamy tylko jedną powtórkę. I tutaj możemy zajrzeć jeszcze, czy mamy yy, w ogóle możemy zobaczyć, jak te ulotki wyglądają. Mhm, tak. Tutaj mamy pierwszą stronę, tutaj drugą. Mhm. I tutaj też mamy taką z walkami.
Tak. I tutaj są samochody. Mhm. Ale bardzo fajnie, mi się bardzo podobało. Tylko jedna powtórka. A najlepszy jest saksofon złoty. I tutaj mamy trzy srebrne młotek, telewizor i gwóźdź. Jeśli spodobał Wam się filmik, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapki w górę. Pa!